Cześć, tu Sylwia. Zapraszam Cię do sekwencji Yin Jogi, podczas której będziemy pozostawać nieco dłużej w pozycjach. Jest to spokojna praktyka, która ma na celu wyciszyć umysł oraz rozluźnić i zrelaksować ciało. Skupimy się na rozciągnięciu całego ciała. Podczas praktyki bardzo ważny jest oddech, który pozwoli Ci powracać do ciała w momencie, gdy Twój umysł zacznie błądzić oraz pomoże w puszczeniu napięć. Ta praktyka to trzeci dzień 31-dniowego wyzwania, do którego link znajdziesz w opisie. Więcej takich wyzwań znajdziesz na sylwiayoga.pl. Czeka tam również na Ciebie wygodna biblioteka praktyk różnej długości, pranajamy i medytacje, comiesięczne plany oraz kursy tematyczne, a indywidualne statystyki śledzące Twój postęp pomogą Ci w utrzymaniu motywacji i regularności. Zarejestruj się i korzystaj z części praktyk za darmo. Zapraszam na matę. Zaczniemy w pozycji dziecka. Kolana nieco szerzej, ręce wyciągnij do przodu, wydłużając kręgosłup. Czoło połóż na macie. Rozluźnij tutaj barki, rozluźnij odcinek lędźwiowy. Skoncentruj swoją uwagę na oddechu i pozwól, aby z każdym wydechem Twoje ciało coraz bardziej się rozluźniało, coraz bardziej opadało na ziemię. I wyznacz intencję na dzisiejszą praktykę. Co chcesz puścić? Co Ci już nie jest potrzebne? Przełóż teraz obie ręce na skos na prawą stronę, wydłużając lewy bok ciała. Miednicę cały czas kierujesz w stronę pięt. Poczuj, jak Twój lewy bok ciała się rozciąga. Przełóż teraz ręce na drugą stronę, wydłużając prawy bok ciała.
Skieruj oddech pod prawe żebra. Poczuj, jak każdy wdech powoduje, że prawa strona nieco bardziej się rozciąga. Wróć teraz do centrum. Przejdź do klęku podpartego. Ręce przełóż do przodu, miednicę zostaw nad kolanami. Skieruj klatkę piersiową i głowę w stronę ziemi. Pozycja rozciągającego się szczeniaka. Jeśli chcesz nieco intensywniej, połóż obie dłonie na palcach. Jeśli chcesz pogłębić pozycję, połóż brodę na macie, a wzrok skieruj pomiędzy dłonie. Poczuj głębokie otwieranie klatki piersiowej, ramion. Dojdź do pozycji, w której czujesz się komfortowo. Powolutku wyjdź z pozycji i wróć do klęku podpartego. Przełóż teraz prawą nogę do przodu, do pozycji gołębia. Stopa jest przy lewym biodrze, prawe kolano otwiera się na prawą stronę. Zwróć uwagę, aby Twoja miednica była równo osadzona. Odepchnij się dłońmi od maty, wydłużając kręgosłup. Lewa noga jest mocna, zaangażowana. Lewy pośladek aktywny kieruje lewe biodro w dół. Zegnij teraz lewą nogę i lewą dłonią chwyć za stopę. Przyciągnij piętę w stronę pośladka, czując rozciąganie lewego uda. Zwróć tutaj uwagę na to, aby nie przechylać miednicy na prawą stronę. Cały czas jest równo osadzona. Jeśli ciężko Ci złapać za stopę, możesz skorzystać z paska, który wydłuży Ci rękę.
Puść teraz stopę z kontrolą. Następnie wydłuż kręgosłup z wdechem. Z wydechem połóż lewe przedramię na macie, a prawą dłoń na prawym kolanie. Skręć kręgosłup w prawą stronę, patrząc się za swoje prawe ramię do tyłu. Możesz zostać tu lub pogłębij pozycję, przekładając lewą rękę na prawą stronę, a prawą dłoń połóż na lewej dłoni. I prostując prawy łokieć, możesz pogłębić skręt. Prawy bark oddalasz od ucha. Jeżeli twoje ciało mocno przechyla się na lewą stronę, pozostań w poprzednim wariancie. Wyjdź teraz ze skrętu i wróć do klęku podpartego. Przełóż teraz lewą nogę do przodu do pozycji gołębia. Lewe kolano zorientowane jest w lewą stronę, a stopa przy prawym biodrze. Ułóż biodra tak, aby były w jednej linii. Dłońmi odpychając się od maty, wydłużasz kręgosłup. Zaangażuj tutaj prawy pośladek, kierując prawe biodro w dół. Prawa noga jest zaangażowana. Zegnij teraz prawą nogę w kolanie, prawą dłonią chwyć za stopę i przyciągnij piętę w stronę pośladka. Zwróć uwagę na to, aby nie przechylać ciała na lewą stronę. Biodra zostają w jednej linii. Zaangażuj prawy pośladek i poczuj rozciąganie w prawym udzie. Mostek starasz się kierować do przodu i do góry. Cały czas kręgosłup jest wydłużony. Puść teraz stopę i połóż prawe przedramię na macie. Lewą dłoń połóż na lewym kolanie. Na wdechu wydłuż kręgosłup, z wydechem skręć się w lewą stronę, kierując lewą łopatkę w stronę kręgosłupa.
Możesz zostać tu lub przełóż prawą rękę wyprostowaną na lewą stronę, a lewą dłoń połóż na prawej dłoni. Prostując lewy łokieć, pogłębij skręt w lewą stronę. Jeśli Twoje ciało upada na prawą stronę, pozostań w poprzednim wariancie. Zaobserwuj te miejsca, gdzie czujesz napięcie. Skieruj tam świadomy wdech, a na wydechu postaraj się to miejsce rozluźnić. Wyjdź teraz z pozycji. Wróć do klęku podpartego, a następnie przełóż obie stopy do przodu do pozycji malasany. Połącz dłonie na wysokości serca, łokciami rozpychasz kolana na zewnątrz. Postaraj się wydłużyć kręgosłup i poczuć, co dzieje się w Twoich biodrach. Jeśli nie jesteś w stanie mieć przyklejonych pięt do maty, nic nie szkodzi. Wówczas pozostań na palcach. Poddychaj sobie w te miejsca, gdzie czujesz, że jest napięcie. Połóż się teraz na macie i przyciągnij oba kolana do klatki piersiowej. Poruszaj nieco stopami, raz stopa flex, stopa point. Następnie wyprostowane nogi unieś i przez chwilkę porozciągaj tyły nóg. Możesz złapać albo za tył uda, lub za łydki, lub za stopy, jeśli dasz radę. Odcinek lędźwiowy kieruj w stronę ziemi. Nogi wyprostuj na tyle, ile możesz. Skieruj teraz obie nogi do boku, tak aby porozciągały się wewnętrzne partie ud. Stopy trzymasz flex, pięty wypychasz ku górze. Możesz lekko dłońmi dociążyć nogi i pozostań przez chwilę w tej pozycji.
Zegnij teraz oba kolana, a dłońmi chwyć zewnętrzne krawędzie stóp. Dociskając dłońmi do stóp, zbliżasz kolana w stronę ziemi. Pozycja szczęśliwego dziecka. Poczuj, co dzieje się tutaj w biodrach. Oddychaj w te miejsca, w których czujesz, że jest napięcie, starając się z wydechem rozluźnić je. Wyprostuj teraz nogi i przejdź do finalnej pozycji siavasany. Jeżeli czujesz jakiś dyskomfort w odcinku lędźwiowym, twoje nogi mogą być zgięte, wówczas przyciągasz dolne plecy do maty. Natomiast jeśli jest wszystko ok, pozostań z wyprostowanymi nogami, z wyprostowanymi rękoma, a brodę skieruj w stronę mostka, wydłużając szyję. Postaraj się swoją uwagę skierować na oddech. Oddychasz spokojnie, świadomie, starając się z każdym wydechem puszczać napięcia z ciała. Jeśli złapiesz się na tym, że twoja uwaga podąża za jakimiś myślami, to wróć z powrotem do obserwacji oddechu. I chwilkę zostaniemy w ciszy.
Zacznij poruszać palcami u stóp, palcami u dłoni. Na wdechu wyciągnij ręce za głowę, rozciągnij całe ciało. Z wydechem rozluźnij je całkowicie. Przełóż się do leżenia na jeden bok, chwilkę tak jeszcze zostając. Następnie unieś ciało, siadając z wyprostowanym kręgosłupem. I z kolejnym wdechem unieś obie ręce, z wydechem złączone dłonie do serca. Wdech, jeszcze raz, obie ręce do góry. Wydech, dłonie do serca. Ostatni raz, wdech, góra i wydech, dłonie do serca. Dziękuję Ci bardzo. Namaste. Jeśli szukasz wszechstronnych praktyk, to zapraszam Cię do mojego studia jogi online sylwiayoga.pl. Znajdziesz tam pełne praktyki jogi, wyzwania i medytacje. Niezależnie, czy dopiero rozpoczynasz przygodę z jogą, czy jesteś już osobą praktykującą, ta przestrzeń pomoże Ci odnaleźć spokój, siłę i balans oraz pomoże w rozwoju własnej praktyki jogi.